Czołem typerzy. 50% skuteczności sprzed 2 tygodni to kiepski wynik, dlatego postaram się o lepsze typowanie tego weekendu. Co wybieram z rozpiski na sobotę i niedzielę? Sprawdźcie, jakie zdarzenia wlatują dziś na mój kupon. Tradycyjnie na samym początku przypominam Wam o naszej stronie www.pewniaczki.pl, gdzie każdego dnia pojawiają się typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Warto na nią zaglądać, bo zawsze pojawia się tam coś, co może przydać się przy tworzeniu kuponów. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Mamy nowy rok, ale partner mojej serii pozostaje ten sam. Jest nim bukmacher LVBet. Polecam Ci zarejestrować się, jeżeli nie masz jeszcze tam konta. W ramach pakietu powitalnego masz do dyspozycji fajne bonusy. Do tego też możesz skorzystać z nagrody w konkursie, o którym więcej opowiem po omówieniu wybranych meczów. Wszystko, co musisz wiedzieć o rejestracji i bonusach, masz rozpisane na grafice z boku ekranu oraz w opisie filmu. Typowanie zaczynam od hitu angielskiej Premier League, a konkretnie od meczu Newcastle United z Manchesterem City. Piłkarze gospodarze podnieśli się w ubiegły weekend po katastrofalnej serii i wygrali derbowe starcie z Sunderlandem. Natomiast i tak faworytem sobotniego meczu będą piłkarze z Manchesteru. Bilans Srok jest naprawdę kiepski, bo widzimy tu porażki w 7 z 8 ostatnich meczów. Z kolei goście w ostatnich tygodniach wygrywają praktycznie każdy mecz i imponują skutecznością. Wydaje mi się, że Manchester City, który musi gonić Liverpool, wygra to spotkanie i strzeli minimum 2 gole. W niemieckiej Bundeslidze wśród sobotnich meczów najciekawiej wygląda chyba starcie RB Lipsk z Eintrachtem Frankfurt. W tym starcie typuję bramki dla obu zespołów, co podpowiadają mi ostatnie wyniki. Drużyna z Lipska bardzo często zalicza takie mecze, a najlepszym tego dowodem jest seria 9 spotkań z golem strzelonym i straconym. Myślę, że Eintracht jest w stanie trafić do siatki, a o gola gospodarzy chyba nie ma się co martwić. Sobotni mecz Mallorca-Celta Vigo nie zapowiada się zbyt ciekawie, ale akurat tutaj mam pomysł na fajny zakład łączony. Gospodarze u siebie przegrali w tym sezonie tylko raz, goście na wyjeździe wygrali również raz. Tutaj minimum punkt powinien zostać w Majorce. Jeśli chodzi o bramki, to linię poniżej 3,5 mocno podpowiada mi bilans head to head, gdzie widzę, że 4 z 5 poprzednich spotkań to maks 3 gole. W obu przypadkach było też 14 na 19 meczów spełniających ten warunek i nie przewiduję, żeby inaczej było w ten weekend. Na sam koniec korzystam z dobrego kursu na wygraną Girony, która w niedzielę zagra z ostatnią w tabeli Almerią. Bukmacherzy chyba wciąż czekają na wpadkę Girony i nie do końca wierzą w jej stabilną formę. Kto widział, żeby kurs na tak mocny zespół w meczu z najgorszą drużyną wynosił ponad 1,60? Trzeba z tego skorzystać, a do tego podbić całość zakładem bramkowym. Wybieram tu oczywiście powyżej 2,5 bramek, bo taki wynik widzieliśmy w 13 z 19 meczów obu zespołów, a także w 4 z 5 poprzednich meczów bezpośrednich. Warto też zaznaczyć, że ostatnie dwa to wysokie wygrane Girony. Sam wicelider może wbić tu 3 gole, ale nikogo nie zdziwi też trafienie gospodarzy.
Na sam koniec musi być oczywiście tradycyjny konkurs o bonus u naszego partnera, czyli bukmachera LVBet. Co zrobić, żeby go dostać? Po pierwsze, podaj w komentarzu dokładny wynik oraz dowolnego strzelca w meczu Manchester United-Tottenham. Po drugie, bądź najszybszy, a przynajmniej w najlepszej trójce. Pamiętaj, że do odebrania nagrody niezbędne jest posiadanie aktywnego konta u naszego partnera, dlatego jeżeli jeszcze go nie masz, to koniecznie zajrzyj do opisu filmu, gdzie masz wszystkie niezbędne informacje. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, że moje typy to tylko luźne propozycje i przewidywania, a wszystko może potoczyć się nieco inaczej. Jeżeli chcesz sprawdzać codziennie pomysły na kupony, promocje oraz bonusy bukmacherów, to koniecznie zaglądaj na naszą stronę pewniaczki.pl. Link do niej podrzucam Ci w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!